Siemano, witajcie, z tej strony Majer i dzisiaj gramy w Undertale'a po raz kolejny, bo mi się spodobało. Zapomniałem, że strzałkami chodzi. Jesteśmy w Waterfallu. Jest to mój run. Ta myszka będzie przeszkadzać. Jesteśmy w Waterfallu. Co tu jest? On chyba lody sprzedawał, jak dobrze pamiętam. Tak, nice ice cream. Siema, chcę skorzystać z mojego teleskopu. Normalnie kosztuje 50 tysięcy, ale założycie premium teleskopu. Ale jesteś moim przyjacielem, więc dostaniesz go za darmo. Bardzo śmieszny sens. O, i mam limo. <laughs> Mam limo pod okiem. Nie, już nie mam. No to lecimy w dół. Cześć, tutaj Papyrus. Masz na sobie jakieś ubranie? Nie wiem. Przepraszam, że ja tego nie tłumaczę, ale nie chciałem. Chciałem je oszczędzić, ale jak widać, no... I tak już mam drugi level, więc i tak już nie będzie to pacyfistyczna ścieżka. Ale no, tak jak mówię, wykonam tutaj wszystkie ścieżki po kolei, czyli neutralną, tak jak teraz robię neutralną. Nie, nie tłumaczę tych tekstów, nie ma opcji, bo nie umiem w angielski, więc przepraszam, ale nie będę ich tłumaczył, bo nie umiem w angielski. Angielski się przydaje, ale jak widać w tym momencie nie potrafię. O. Smile. Hum. O, udało się. Do przodu.
Ja znam taki sposób na to. Tu taka fajna muzyczka gra, jak dobrze pamiętam. O, no. Bo jakieś, w sensie nie nagrywałem nigdy Undertale'a, ale sporo o nim słyszałem i postanowiłem nagrać właśnie, dlatego jest seria. I tyle. Fajna ta muzyka. Lecimy dalej. Weźmy parasol. No, widać moje odbicie. Szczerze nie spodziewałem się tego po tej grze. No. Monster Kid. A, idziemy z nim w podróż. Zajebiście. Super. Pięknie. Idziemy z dzieckiem potworem w podróż. Ale kurde, kozak. Przepraszam jeszcze raz, że nie tłumaczę tego, ale nie umiem. Nie umiem w angielski. Nie umiem. Nie wiem, że angielski jest łatwym językiem, ale nie potrafię. O, zamek. Ale ładny zamek. W ogóle ogólnie ładna jest ta scena. Ładny w ciele zamek. Bardzo ładny zamek. Lecimy dalej. A nie wyjdziemy wyżej. Odłóżmy ten parasol może. O! O, wspiąłem się po nim. I on se teraz tam została, ja idę dalej. Fajnie, fajnie. Okej. Zapisujemy. Co tym razem? Czy tu znowu będzie... No nie, czy tu znowu będzie na stary bagoniła? Tak. To co, no hit. Robimy tak, że nas nie trafi. Go. Znowu nas goni ten wojownik. Oczywiście postaram się zrobić tak, żeby mnie nie trafił. Nie chcę tracić bezsensownie życia. Nie znam tej drogi na pamięć, ale idę w dół, bo myślę, że to jest dobry pomysł. Miał mnie nie trafić. Musiałem zepsuć.
W dół, w dół, tu. Okej, jakaś wielka sala. To, że jest wielka sala, mi mówi tylko tyle, że możliwe, że to już jest koniec. O, może. Może jednak. Tak. Jest koniec. Prawdopodobnie. Chociaż nie mam drogi ucieczki. Ci mnie złapała. Chyba moja dusza zostanie przejęta. No i co ty robisz? Po co? Po co? Po co ona to zrobiła? Skoro mogła przejąć moją duszę sobie tego teraz. Nie przetłumaczę wam tego. Ułomny jestem. O. O, spadłeś tutaj na dół. Stało ci się coś? Wszystko ok? Okej, podnieś. Dawaj, wstawaj. Maajer, tak? To ładne imię. Ja mam na imię. No i się nie dowiemy, jakiś tajemniczy gałgan nam coś... Jakiś tajemniczy gość się nas obudził i się nie dowiemy, jak na imię. Kolejny zapis. Już mam 75 minut w tej grze. Sporo. Lodówka. Lodówka. Tak, daj, ja chcę. Więcej. Czy ja mam za dużo itemów? Tak, pewnie to, dobra. Dzień dobry, kukiełko. Czy ta kukiełko... Czy... O Boże, obudziła się. O, teleportować się umiesz. Okej. Walczymy z wkurwioną kukiełką. O, mogę w nią strzelać. Dobra, to jest bardzo dobre. To jest bardzo ważna informacja. Że mogę w nią strzelać. I chyba tak muszę z nią walczyć właśnie.
O, i teraz się skakać nauczyła. A mogę ją bić? A. Ona się rozwala na części, ale ja jej obrażeń nie zadaję. No to, jaki to ma sens to bicie jej? Nie ma sensu właśnie. No to będę klikał spare. Po prostu. Chyba najszybsza opcja. Jest to bardzo ciekawy przeciwnik. Ja nie trafiłem. Okej, coś tam trafiłem. Wow. Ty, bo te sekwencje się robią ciężkie, żeby to ominąć. Hop. Okej, trafiona. Czy nie wiem, to jest kukiełka, to jest ona, on? Nie wiem. Sądzę, że to jest ona. Spoko. Kukiełki, kukiełki, kukiełki. Przestańcie trafiać we mnie. Ale żeś dostał, ale że ona ten, no się wkurwiła na swoich pomagierów. O, roboty. Wow, samonaprowadzające. O, też. Tylko przez jakiś czas, więc w sumie nie jest źle. Okej. Okej, czyli teraz rakietami dostajesz po prostu. Ja tu umrę. Ja tu umrę. Ja tu umrę. Tak dosłownie, zaraz umrę. Niemożliwe. Nie potrzebuję przyjaciół. Mam noże. Ło! Prawie nim dostałem. Skończyły ci się noże. O Boże. Ale nie możesz mnie zdradzić, więc będziesz uwięziony w tej walce do końca swojego życia. Na zawsze, na zawsze, na zawsze, na zawsze. Ha, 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 ha. No i łzy jakieś. Co to jest? Właśnie deszcz? A nie. Znikam stąd. Kto nas uratował? Stop!
Mój Boże, to jest ta super postać, kocham tę postać. To jest tak wspaniała postać. Ona jest tak wspaniała, to jest tak wspaniała postać. Ta postać jest... Ona jest tak wspaniała. To jest tak wspaniała postać. Jej się nie da nie lubić. Ja ją wielbię. Ta postać jest tak wspaniała. Jest tak wspaniała. Okej, lecimy dalej w tą stronę. Co jest tu na dole? Nic nie ma. Okej, mamy sklep żółwia. 18, 10. Uuu, kliknąłem przypadek, mogę to kupić w sumie. A nie mam miejsca wokół. Odłóżmy coś do skrzyni. Na przykład lody nice. Kupmy ten Tornbook. I go załóżmy. To odłóżmy. Weźmy sobie loda. I lecimy dalej. O, i tu się, o, i drogę nam oświetla, ale fajnie. W ogóle muzyka w tej grze to jest coś pięknego. Wsłuchajcie się w ten soundtrack. No coś pięknego. No coś pięknego. Czym jest Temmie? Mogę ją walnąć. O. <laughs> Nie chciałem. Ja myślałem, że ona przeżyje. Myślałem, że ona przeżyje. Co? <laughs> To jest wioska, że przed chwilą wam zabiłem. Zabiłem wam rodzinkę, zabiłem wam siostrę, brata, czy co wy tam macie. O Boże. Tutaj mogę za 1000 golda dać jej dostęp do studiów. Nie. Nie, ty nie pójdziesz do studia, ty się nie nadajesz. One wyglądają tak głupio, to są tak wspaniałe. Nie no, wyglądają wspaniale te grze, to są wspaniałe stworzenia. Pół psy, pół koty, coś chyba takiego.
Więc no. Chyba tutaj lecimy. Tej drogi tutaj wcześniej nie było. Jestem pewny, że jej tutaj wcześniej nie było. Co też mam? Zabiję ich. <laughs> Oj, to był zły pomysł. To był zły pomysł. Skoro i tak już to nie, to będzie ścieżka neutralna, to mogę ich bić już, bo nie muszę ich oszczędzać. On zginął. Bo więcej dostaję za to, że ich zabiję, niż za to, jak ich oszczędza. A i tak już spieprzyłem pacyfistyczną ścieżkę, więc mogę popróbować ich zabić. Ale zapewniam was, że ta seria się szybko nie skończy i no. O. Że zanim ta seria się jak się skończy, no. Ta, no. Jak skończymy tą grę, zapewniam was, będzie drugi sezon, gdzie będziemy robić ścieżkę pacyfistyczną. Ludobójczą też myślę, że mogę zrobić na spokojnie. Tylko też trzeci sezon. Ty, bo ja zaraz umrę. O. Strasznie, strasznie chyba źle robię, tak szczerze. Chyba źle robię, że ich zabijam, ale no. Co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Nie, nic nie widzę.
A ja się wróciłem potężnie. Dziękuję. Nie chciałem się z nim bić. Tu, tu, tu. Ale to jest po prostu, ale to jest pokręcona droga. Tu, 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 tu. Okej, przeszedłem. Za tobą. A. Wiem, że mogłaś to wcześniej zrobić. W sensie złapać moją duszę. Nie, nie. No. Będzie z nami walczyć. O, Monster Kid, Undyne, pomogę ci walczyć. Jo. Undyne stoi centralnie przed tobą. Czekaj. Z kim ona właściwie walczy? Hej! Nie powiesz o tym moim rodzicom, prawda? Okej, ciekawie. Idziemy w górę. Prawda, ciekawostka. Z racji tego, że robimy neutral, to tu nie ma zapisu, ale w ludobójczej, w Genocide Runie tutaj jest punkt zapisu. Skąd to wiem, bo sporo już, tak jak już mówiłem, sporo wiem o Undertale'u, ale nigdy w niego nie grałem. Teraz wzięło mnie nagranie i nagrywanie, więc no. Okej. Nie wiem, powiedziałem jest. Ja nie wiem, co powiedziałem. A, no. Pomóż. Pomogę ci. Pomogłem mu i on się przeciwstawił Undyne i no. I ona mnie nie zabiła w tym momencie. Ale mnie ona zabija w późniejszym czasie, mówiłem.
Okej, lecimy dalej. To dziecko jest bardzo fajną postacią w tej grze komputerowej. Co tu? O. Nie, ona znowu 7. 7 ludzkich dusz. Asgore stanie się Bogiem. 6. Tyle nam się udało zdobyć do tej pory. Rozumiesz? Nie, nie chcę mi się tego tłumaczyć. O, zdjęła maskę. Zdjęła, bo to jest ona teraz. Czy to jest ryba? Czy przez ten cały czas nas goniła ryba? Serio? Dobrze. Zobaczmy, ile jest minut nagrania, bo domyślam się, że teraz będziemy z nią walczyć. Zobaczmy, ile jest minut nagrania. Jeśli będzie wystarczająco, to... Zobaczmy, ile jest minut nagrania. 23. Myślę, że jest to wystarczająca liczba. A zatem zapisujemy grę i z Undyne zawalczymy w następnym odcinku. Dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że film wam się podobał. Na razie dzięki, cześć, no i pa pa. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i komentarz, bo komentarze lubię czytać.